Czuwajcie, witajcie dzisiaj w ramach podróży Pracowni Regionalistycznej Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy. Zapraszam do Wałdowa. Raptem 1,5 kilometra od miejscowości Pruszcz Pomorski znajduje się przepiękna budowla neorenesansowa wybudowana na przełomie XIX i XX wieku. Obecnie jest pod wezwaniem podwyższenia Krzyża Świętego i Andrzeja Boboli, a w momencie, kiedy powstawała, była kościołem ewangelickim, była zborem ewangelickim. Przez wiele lat opuszczona. Byliśmy tutaj 5 lat temu, w czasach pandemii. Fatalnie wyglądało, ale teraz pozyskano środki europejskie. To widać, że to naprawdę duże pieniądze otynkowano i ta świątynia dostała drugie życie. Odbywają się tutaj msze święte. Oczywiście epizodycznie. Zapraszam, zobaczymy, co z tamtych wspaniałych czasów zostało. No, to, co się rzuca od razu, to ta wspaniała wieża z zegarem na cztery strony świata. Ale podejdźmy bliżej. Może na chwilę się zatrzymajmy. Zobaczcie, w jakim pięknym stanie jest ta plebania. Na pięknym fundamencie zrobionym z ciosanego kamienia granitowego. Solidnie zrobiona, z pięknym dachem, z wystawką. Aż się wymarzyło. Z tyłu oczywiście takie budynki gospodarcze. Ale my podejdźmy bliżej. Podelektujmy się tym, co tutaj zostało. Pod koniec XIX wieku w Europie, w tym również na terenie Niemiec, a przypominam wam, że na mocy pierwszego rozbioru Polski te tereny weszły w skład państwa pruskiego. Na terenie Niemiec przyszła moda na neogotyk i neorenesans. I powstawały wtedy budynki użyteczności publicznej i przede wszystkim sakralne, które odwoływały się do gotyku, do neorenesansu. Tu sobie zobaczmy, mamy piękny portal. Wejście tutaj do kościoła z tymi takimi muszlami świętego Jakuba, z tymi drzwiami. Zobacz, snycerska robota, kolorowe okienka. No jest co zobaczyć. Podejdźmy tutaj, bo ten kościół trzeba na spokojnie obejść sobie. Ja was tylko chcę zachęcić, ponieważ w ciągu najbliższych 2 tygodni zaczną kwitnąć kasztany i warto tutaj przyjechać, żeby zobaczyć, że te kasztany kwitną. <coughs> W środku w kościele, słuchajcie, znajdują się Witraże. Teraz my się tutaj odbijamy od tych szyb, natomiast są witraże i pokazują tą manierę tworzenia witraży w tych kościołach ewangelickich w XIX wieku. W wielu miejscowościach na terenie województwa kujawsko-pomorskiego znajdujemy takie kościoły z takimi witrażami. To są kościoły w Bydgoszczy, to jest kościół w Solcu Kujawskim, właśnie z tymi kolorowymi witrażami. No i zobaczcie tutaj te przepiękne kasztanowce. A ja przy okazji przypominam, że kwitną teraz mlecze. Słuchajcie, a my zapominamy, że to jest jedno z piękniejszych, bardziej wartościowych ziół. Te mlecze, kwiaty są idealne do sałatek. I tak na koniec ciekawostka dotycząca samego budowania tej świątyni. Tutaj ludzie przyjeżdżają, żeby to zobaczyć. Spójrzcie na tą świątynię. Czego nie ma? No nie ma rynien, bo został kościół wybudowany w ten sposób, który nazywamy bezrynnowym. Czyli zrobiono daleko idącą wystawę dachową. Dzięki temu po dachówkach woda wpadała od razu około pół metra od kościoła. Zapraszam na kolejne odcinki podróży po województwie kujawsko-pomorskim z pracownią regionalistyczną WSG. A dzisiaj rekomenduję Wam przyjazd tutaj do Wałdowa, 1,5 kilometra od Pruszcza Pomorskiego. Zapraszam serdecznie.